Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, witam was w kolejnym odcineczku z Flatout dwa. I tak, polecimy sobie z Race Class kolejnymi wyścigami. Tak, ja nadal kiepsko się czuję, nagrywam odcinek za odcinkiem, bo też chcę sobie zrobić dwa dni przerwy, takie, żeby się wykurować na spokojnie, a nie chcę, żebyście mieli dni bez filmów, bo pewnie lubicie tą serię. Yy, więc lecimy z tymi wyścigami. Zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Czy tym razem wygramy, czy też nie. E, oczywiście przypominam wam o zostawieniu łapeczki, komentarzu, no i subskrypcji. A my staramy się teraz wygrać. Jezu, pięć tutaj jest. Nie wiem, czy dam radę po prostu w-, na cały odcinek. E, wiem, że te trzy byśmy mogli dać radę. E, więc, e, no te trzy, no raczej przejdziemy sobie te trzy na początek. E, i zobaczymy, czy w następnym odcineczku nie pójdzie mi troszeczkę lepiej, e, z głosem. I możliwe, że w przyszłym odcineczku... Dobra, muszę tak zrobić. Wow, mogłem tam walnąć, bym dostał trochę więcej, e, nitra. Ale już czuję po prostu po zatokach, po wszystkim. Jezu, to wszystko skacze nagle. Co w tym jest takiego dziwnego? Dobra, troszeczkę to zepsułem. Bo tutaj mi się od-, odsuwają dalej. Wow, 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 wow. Aha, czyli tutaj były dwa skręty. Dobra, mamy tutaj cztery lapsy, więc jak to się mówi, w pierwszym mogę jeszcze, jeszcze sobie poradzić z tym, żeby tutaj troszeczkę przegrać, yy, niż w kolejnych, bo w kolejnym bym musiał już naprawdę dawać z siebie wszystko i starać się to wygrać. Chociaż troszeczkę. No bo inaczej to będzie kiepsko. Dobra, myślałem, że lepszą kamerę jakąś znajdziemy. Troszeczkę dalszą. Aj. Dobra, przegoniłem go. Jesteśmy na drugiej pozycji, więc mamy nieźle.
Aj, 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 zepsułem to trochę. Ale mu walnąłem w dupę. Dobra, tutaj niezła, niezła zadyma się zrobiła. Jezu, czwarta pozycja? Kiedy? Kiedy reszta tak wyskoczyła do przodu? Jak ja się z nimi tutaj zamartwiałem, co nie? Na stówę, no bo inaczej by nie mogło tak być. Dobra. Ten kaput. No nie do końca kaput, no ale. Dobrze, tędy pojedziemy. Druga pozycja. Więc może być. Dobra, druga pozycja jest jeszcze w miarę ok. Bo betona trzeba będzie troszeczkę tutaj przypakować, żeby on nie był jako pierwszy. Dwa punkty, a nie cztery, więc no duża różnica jest, no bo teraz jeżeli wygramy, no to naprawdę będzie duża. Jezu, nie pamiętam tego. Jezu, jak ja tutaj się ślizgam. Dobra, ale nitro chociaż zdobyliśmy. To jest taka typowo piaskowa, co nie? Dobra, Martinez. Poszła.
Dobra, tutaj się ślizgam, jak nie powiem na czym. Dobra, ja tam jeszcze i tak mam troszeczkę zapasu. Dobra, muszę tędy przeskoczyć, bo inaczej nie będę miał nitra. Dobra. No nie, nie. Na ósmą pozycję wylądowałem. Ale ten beton mnie denerwuje. No ja się ślizgam jak pojebany, no kurwa, co jest z tą grą? Kurwa, nie wierzę, nie wierzę, po prostu co sorry, że przeklnąłem, no ale... To samo byście powiedzieli, jeżeli byście się cały czas ślizgali, jak nie powiem na czym. Przecież tutaj nie ma lodu, tylko jest normalny... Ale mu wjechałem na dach. Jezu, już nie będę, nie, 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 to jest po prostu wyścig do kasacji. No nie, no nie wierzę, nie, po prostu ta gra mnie strollowała tymi poślizgami. Nie wierzę w tą grę. Jak najdalej. Dobra, ktoś tam odpadł. Tylko beton nie może być przede mną. No ja też nitra nie mam. Uuu.
No nie, beton będzie przede mną. Fuck. Aj. No, kiepsko. Kiepsko to wróżę. Możemy tego nie wygrać. A, no, tracimy teraz. Beton wygra. Jedynie co możemy próbować jeszcze raz. Znaczy jeszcze raz, no. Naprawdę, beton musiał być niższym. Jezu, ja nie znam tych map. To jest najgorsze. Dobra, tam ktoś poleciał. Beton by musiał być, nie wiem, na którymś tam miejscu. Ten pierwszy też by musiał być na którymś miejscu, żebym ja to wygrał. Jezu, ci przelecieli, beton przeleciał. Czemu ten beton jest taki dobry? Jak to jest, kurde, piasek, a nie beton. No, chamstwo i bezczelność. Ale korek się zrobił. Dobra, beton będzie chciał wygrać. Bo widzę, że już jest drugi. Dobra. Dobra, bez nitra. Dobra, tędy. Troszeczkę lepsza sytuacja. Jezu, jak ja poleciałem. Nie no, z betonem trzeba tutaj wygrać.
Trzeba dziada jakoś tutaj zniszczyć. Dobra, próbujemy tędy. Jak on wtedy. Proszę. Dobra, udało się, jesteśmy pierwsi. Już myślałem, że tego nie wygramy. Ach, czy będziemy pierwsi w tabeli? Drugi. Jeden punkt. Mówiłem, beton wygra. O te trzy punkty różnicy. Aj, no trudno. Ja se powtórzę ten wyścig praktycznie, e, w przyszłości, żeby mieć na sto procent i widzimy się już w następnym odcineczku. Tak, bardzo króciutki odcineczek, no ale czasem tak bywa. Więc, yy, cóż, widzimy się już w następnym. Nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu, no i subskrypcji. Trzymajcie się i bye bye.